Szanowni Państwo, wraz z posłem Michałem Urbaniakiem zapraszamy na konferencję prasową Konfederacji. Piotr Heszen, Konfederacja Korony Polskiej. Dzisiaj temat na pół satyryczny, na pół straszny, czyli nagroda dla prezesa Narodowego Banku Polskiego za, cytuję, wybitne osiągnięcia w prowadzeniu banku centralnego. I tutaj cytat dosłowny, żeby nikt mnie o autoryzację tego bełkotu nie posądził, w okresie pandemii, wojny w Ukrainie oraz kryzysu energetycznego. Jak wszyscy mamy słodko i dobrze, no to Państwo na co dzień to Państwo wiecie. Ja bym jeszcze zaraz tutaj pan poseł Michał Urbaniak przedstawi twarde fakty, żeby nam to uzmysłowić w liczbach. Ja bym chciał jeszcze rozszerzyć kontekst tej nagrody na co najmniej dwie pozostałe. Mamy już Order Orda Orła Białego dla Antoniego Macierewicza. Mamy medal Poczty Polskiej dla Jacka Sasina, chyba za te wybory zorganizowane za siedemdziesiąt milionów, a w planach nawet za dziesięć razy tyle, tyle miały kosztować, które się nigdy nie odbyły. Więc ja osobiście proponowałbym dla pana Adama Glapińskiego nagrodę polskiego Potiomkina. Potiomkin to był taki urzędnik carski, który na trasie Katarzyny drugiej umieszczał fikcyjne wioski, żeby obraz kraju był, był, był lepszy. Tutaj takim, powiedzmy, przedstawieniem tego typu zajmują się dzisiaj łżemedia, no ale charakterystyka takiej postawy jest bardzo podobna. Poproszę o głos pana posła.
Dziękuję. Cóż za zbieg okoliczności, bo pierwszy moment, kiedy dowiedziałem się o tym, że taką nagrodę właśnie dostaje prezes Glapiński, to też miałem skojarzenie z wsią Potiomkinowską, że tutaj coś się próbuje po prostu ukrywać. To tak jak trochę malowanie trawy na zielono. Szanowni Państwo, a jakie są fakty? Jakie są fakty dzisiaj? Ponieważ no, w naszej opinii, w opinii Konfederacji, pan prezes Glapiński raczej powinien honorowo zrezygnować z bycia prezesem Narodowego Banku Polskiego, aniżeli przyjmować takie nagrody, które no, w zasadzie uderzają w rozum i godność człowieka. Szanowni Państwo, mamy największą inflację od ćwierćwiecza. Mamy problemy finansowe kredytobiorców związane z tym, że podnoszenie stóp procentowych było robione za późno, mocno radykalnie i ludzie zamiast odczuć skutki obniżającej się inflacji, to nie dość, że mieli wyższe raty kredytów, to jeszcze inflacja i tak przyspieszała. No sam prezes Glapiński przecież stwierdził, że no jednak to niewiele dało. I mamy też rekordowe ceny paliw, ceny gazu, ceny energii elektrycznej, ceny węgla, które też przecież biły rekordy w tym roku, a przypominam, że bardzo wielu Polaków węglem w domach pali. Nasze elektrownie są przecież także zasilane węglem. No i ten towar dzisiaj jest towarem, który jest kluczowy jeszcze dla polskiej gospodarki. I pewnie przez jeszcze wiele lat będzie, więc nie róbmy sobie terapii szokowej. No i szanowni państwo, dwieście sześćdziesiąt tysięcy firm zamknęło się od początku tego roku. No i jednak wiemy, że bank centralny ma wpływ właśnie na politykę gospodarczą państwa, więc pan prezes Glapiński jest po części odpowiedzialny właśnie za tę katastrofę, za ten kryzys, który, który już dotknął wiele polskich rodzin, który może się jeszcze pogłębić. Zobaczymy, jaka będzie zima. Z pewnością rządzący i prezes Glapiński liczą na to, że to będzie ciepła, spokojna zima, gdzie być może wystarczy węgla, być, mo- być może wystarczy paliw, być może wystarczy prądu, że może nie będzie blackoutów. Tak, też byśmy chcieli takiej zimy w tym wypadku, ale wiemy, że może być zupełnie inaczej i widzimy, że nasze państwo niekoniecznie jest na to przygotowane. No jesteś, nie wiem, zastanawiam się, być może prezes Glapiński dostał tę nagrodę też za swoje bardzo ciekawe publicystycznie konferencje prasowe, na których można się dowiedzieć naprawdę szeregu ciekawych rzeczy. Bo jeśli nie za to, to na pewno nie za swoje e, prawdziwe osiągnięcia ekonomiczne w prowadzeniu polityki gospodarczej państwa, w prowadzeniu tej polityki monetarnej. My mówimy jako Konfederacja, że właśnie prezes Glapiński powinien zrezygnować, zachować się honorowo w tej kwestii, a także prędzej czy później pociągniemy do odpowiedzialności takich szkodników jak pre- premier Morawiecki, który demoluje polską gospodarkę.
Panie pośle, jeszcze do tej satyrycznej części taka dopinka, że ta nagroda została panu prezesowi Glapińskiemu przyznana przez Gigant Press Polska, wydawnictwo, które właśnie zostało przejęte przez Orlen niedawno. Także to tak gwoli uzupełnienia.
Widzimy wieś potiomkinowska w pełnej krasie, tylko że po polsku. Czy są pytania?
Jedno pytanie mam a propos uchwały dotyczącej Rosji jako państwa terrorystycznego. Uchwała ma wrócić w tym tygodniu pod obrady Sejmu, także z poprawką dotyczącą katastrofy smoleńskiej. Jakie byłoby stanowisko Konfederacji?
Stanowisko Konfederacji było takie, że planowaliśmy głosować za tą uchwałą, ponieważ to była, to był kompromis wszystkich klubów i kół parlamentarnych, które są w Sejmie. Nie, nie ulega wątpliwości, że państwo rosyjskie dzisiaj zachowuje się na tej arenie międzynarodowej dość bandycko.
Wiemy, że, wiemy, że to też powoduje inne problemy, takie jak na przykład to, że w Polsce też wśród rządzących powstaje psychoza na temat, na temat tego, jak, jak traktować na przykład państwo ukraińskie, że to też ma właśnie negatywny wpływ na, nawet na zachowanie naszych, naszych rządzących, że oni w zasadzie poczuli się już jako, jako bezpośredni uczestnik wojny, co nie jest prawdą i nie powinno się to wydarzyć. Polska nie powinna brać udziału w wojnie, nie powinna dać się wciągnąć do wojny między Rosją a Ukrainą. Ale no, tak jak wspomniałem na początku, my no, widzimy tutaj, że, że też zostało wrzucona taka, taki granat do ogródka, albo może bardziej obrazowo to jak uderzenie kijem o, o klatkę z małpami. To coś takiego zrobił właśnie pan Macierewicz. Nie uważamy, że taka poprawka w tym, w tym brzmieniu jest właściwa, bo co to powoduje? Powoduje to między innymi to, że rząd sam przyznaje się do tego, że przez siedem lat nie był w stanie udowodnić w stu procentach winy Rosji, ale chce to deklarować dzisiaj w uchwale, za którą miałaby wziąć odpowiedzialność cała, miałby wziąć odpowiedzialność cały parlament. I to naraża państwo polskie na śmieszność. My nie chcemy śmiesznego państwa polskiego. My chcemy państwa, które jest skuteczne, państwa, które jest poważne, a nie państwa, które rzuca słowa na wiatr przez swoich przedstawicieli. I nie chcemy państwa, które w tym wypadku samo nie było w stanie czegoś do końca udowodnić, ale będzie to deklarować, że tak się wydarzyło, bo wiemy oczywiście też, że taka uchwała, no, to jest tylko uchwała, to jest tylko pewna deklaracja woli, to nie są realne działania. Ale to na pewno może negatywnie wpływać też na dyskurs polityczny w Polsce. To na pewno może wpływać też na to, że znowu powyłaniają się gdzieś jacyś, jacyś yy, dziwni ludzie, którzy no, na przykład w czasie, kiedy przecież były, było najbardziej gorąco wokół katastrofy smoleńskiej, no wychodzili, profanowali krzyże, robili wiele bardzo brzydkich rzeczy i oszczędźmy tego Polakom. Oszczędźmy Polakom takich skrajnych emocji, oszczędźmy Polakom też tego, by w kolej-, kolejnych miesiącach znowu oglądać takie sceny jak na przykład krzyż z puszek. No, to są patologiczne rzeczy i uważam, że ta poprawka pewnie znowu prowadziłaby właśnie do takich skrajnych, negatywnych emocji.
Ja bym jeszcze dodał, że co do pana posła Macierewicza, że w tych, wymieniony tu w tej trójce obwieszającej się medalami, ma na koncie swoim kilka, właściwie same nieudane przedsięwzięcia, w tym skuteczne nieujawnianie prawdy o katastrofie warszawsko-smoleńskiej. Ja tylko podam taki jeden fakt, że według dziennikarza śledczego Leszka Misiaka, w swoim czasie nagradzanego przez Gazetę Polską i inne media za cykl reportaży smoleńskich, nie jest potrzebne potrzebna wiedza z zagranicy, ani z Rosji, ani z Ameryki. Wiedza na ten temat, co się mniej więcej stało, jest w Polsce. No, nie czas, żeby rozwijać ten temat.
Ale to tak jeszcze jako aneks do postaci mglistej pana Antoniego Macierewicza.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękuję.